Czy można brudnymi rękami robić ciasto? Jak myślicie? Witam Was w mojej kuchni i zapraszam do zrobienia kruchego ciasta ze śliwkami i kruszonką. Będziemy potrzebować kruche ciasto, jak nazwa w przepisie mówi. Przepis na kruche ciasto znajdziecie tutaj w karcie. Do naszego ciasta, oprócz ciasta kruchego, potrzebne są śliwki, cynamon, jakiś słodzik, cukier, ksylitol, ja mam erytrol, masło do kruszonki i mąka. No i to wszystko. Zaczynamy od wylepienia naszej brytwanki ciastem. Ciasto kruche możecie sobie zrobić kilka godzin wcześniej albo nawet dzień wcześniej i później tylko wyjąć, wylepić, ułożyć owoce i szybko do piekarnika. Więc zaczynamy. Brytwankę już mamy wylepioną ciastem i teraz będziemy układać śliwki, które najpierw wydrylujemy. W międzyczasie możemy od razu układać sobie śliwki. Będziemy wtedy wiedzieć, ile mamy sobie tych śliwek wydrylować. I śliwkę najlepiej układamy tym spodem do dołu, a tym do góry, a środkiem do góry. Moje układanie śliwek dobiega końca, a Wy zasubskrybujcie nasz kanał i dajcie łapki w górę.
Śliwki już mamy ułożone. Teraz możemy posypać odrobinę, ja sypię erytrytolem, ale naprawdę taką jedną łyżkę wystarczająco na całą brytwankę. I jeszcze posypiemy odrobiną cynamonu. Ja dlatego sypię jeszcze po śliwkach akurat erytrytolem. Wy możecie czymś innym posypać, dlatego że moje ciasto kruche jest bez dodatku cukru. O cynamonie mówiłam w poprzednim filmie. Tutaj znajdziecie w karcie. A teraz bierzemy się za zrobienie kruszonki. Do kruszonki będziemy potrzebować mąkę, masło i jakiś słodzik. A masła będziemy dodawać po trochu, tyle ile po prostu wchłonie erytrol i mąka. Ja mąki używam orkiszowej, wy możecie użyć zwykłej pszennej. Moja kruszonka jest już gotowa. Ładnie się sypie. Możemy teraz posypać nasze śliwki. Na początku zadałam pytanie, czy można brudnymi rękami robić ciasto. Odpowiedź jest prosta. Oczywiście, że można, jeśli mamy brudne od robienia właśnie ciasta. Kruszonki sypiemy dużo, bo część tej kruszonki wsiąknie nam w sok ze śliwek.
W tym czasie, kiedy robimy ciasto, możemy sobie już nagrzać piekarnik. Piekarnik nagrzewamy na 170 stopni termoobieg i będziemy piec około 45 minut do zrumienienia kruszonki. Po prostu musicie zwracać uwagę, bo każdy piekarnik piecze inaczej. I gotowe. To idziemy do piekarnika. Ciasto jest już upieczone. Pachnie w całym domu śliwkami. Aż Mariusz
Pachnie ciastem.
<laughs> porusza nosem, bo te zapachy do niego dochodzą. Zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapki w górę, kliknijcie dzwoneczek, będziecie na bieżąco i piszcie komentarze oraz pochwalcie się swoimi wypiekami. Na naszym kanale znajdziecie również inne przepisy na desery. Całkiem niedawno było crumble ze śliwkami i pieczone jabłka nadziewane pysznościami. <laughs> Pa! Do następnego odcinka.